Ale dziś jest spokojnie i ta muzyka przy barze brzmi jakoś bardziej miękko niż zwykle.
Cicho dziś, Zuzanna, Ginger Ale smakuje w takim wieczorze trochę jak małe święto.
Właśnie popijam i patrzę na telefon i mam wrażenie, że on już wie, co ja za chwilę pomyślę.
Co ci się stało, że tak mówisz? Znowu trafiła ci się reklama dokładnie tego, o czym mówiłaś.
Dzisiaj głośno rozmawiałam z koleżanką o wakacjach nad morzem i zaraz potem wyskoczyły mi reklamy hoteli i trochę mnie to przeraziło.
To brzmi jak klasyczny wieczór z algorytmami, którym oddaliśmy więcej uwagi, niż chcemy przyznać.
I tak siedzę tu z moim Ginger Ale i myślę, czy to jest tylko przypadek, czy sztuczna inteligencja naprawdę mnie podsłuchuje.
Sztuczna inteligencja nie musi słuchać słów jak człowiek, zbiera raczej ślady po tobie, twoje kliknięcia, wyszukiwania i to, co oglądasz.
Wiesz, że ja tego wszystkiego kompletnie nie ogarniam, wszędzie słyszę o tej całej A I, ale tak naprawdę to się jej boję.
To normalne, wiele osób się boi, bo o A I mówi się jako o czymś wielkim i tajemniczym, a mało kto tłumaczy to spokojnie i prosto.
Ja ją trochę podziwiam, bo ułatwia życie, ale jednocześnie czuję, że wymyka mi się spod kontroli.
Bo to jest jednocześnie narzędzie i system władzy. Z jednej strony pomaga, z drugiej decyduje za nas w miejscach, których nie widzimy.
Czyli to nie jest tylko mądrzejsza wyszukiwarka, która podaje mi odpowiedź na pytanie.
Nie tylko, wiele systemów uczy się na danych milionów ludzi i potem podejmuje decyzje, które wpływają na kredyty, rekrutację, leczenie i wiele innych rzeczy.
Brzmi to trochę jak czarna skrzynka, do której wrzucasz dane, a z drugiej strony wypada werdykt i nie wiadomo, co się stało w środku.
To bardzo dobre porównanie. Wiele modeli jest właśnie taką skrzynką, gdzie środek jest skomplikowany i dla zwykłej osoby kompletnie nieprzejrzysty.
I wtedy, jeśli coś pójdzie nie tak, człowiek nawet nie wie, gdzie zapukać i kogo zapytać, dlaczego algorytm tak go potraktował.
Dlatego coraz częściej mówi się o tym, że nie wystarczy mądry model, trzeba jeszcze jasno ustalić, kto za niego odpowiada i jak człowiek może z nim dyskutować.
Zastanawia mnie coś jeszcze, ja mówię, że boję się A I, ale prawda jest taka, że używam jej codziennie i to chętnie.
To jest ten paradoks. Ludzie mówią, że się boją, a jednocześnie lubią, kiedy A I układa playlistę, podpowiada trasę i filtruje zdjęcia.
Bo wygoda wygrywa, kiedy wracam zmęczona i kilka kliknięć załatwia za mnie połowę myślenia.
Wygoda jest jak słodki syrop, najpierw pomaga i koi, a dopiero po czasie orientujemy się, że nie czytaliśmy etykiety.
Czyli podpisuję regulaminy bez czytania i myślę, że to tylko kolejna apka, a tam w tle już odkładają się te wszystkie dane.
Dokładnie tak, większość ludzi klika przycisk zgody szybciej, niż zdąży zabłysnąć ekran i tak oddajemy kawałek po kawałku informacji o sobie.
Powiedz mi szczerze, szefie, czy mój telefon wie o mnie więcej niż ja sama?
Twój telefon nie ma świadomości, ale systemy za nim potrafią ułożyć z twoich śladów obraz, którego ty sama dawno nie układasz w głowie.
Trochę mnie to ciśnie w żołądku, bo mam wrażenie, że staję się przejrzysta jak szkło.
Uczciwie mówiąc, wiele osób ma podobne poczucie, dlatego tak ważne jest, żeby tę przejrzystość rozumieć, a nie tylko się jej bać.
Nie chcę się tylko bać, chcę rozumieć, jak to w ogóle działa, ale w prostych słowach, bo ja nie jestem inżynierem.
To spróbujmy bardzo prosto. Powiedzmy, że A I to taki bardzo szybki uczeń, który dostaje ogromny stos przykładów i uczy się z nich rozpoznawać wzory.
Czyli pokazujemy mu miliony zdjęć kotów i psów, a on potem sam zgaduje, czy na nowym zdjęciu jest kot czy pies.
Właśnie tak, albo pokazujemy mu setki tysięcy zdań i on uczy się, jakie słowa lubią stać obok siebie. Dzięki temu może przewidywać, co napisać dalej.
Ja to trochę widzę jak dziecko, któremu ktoś daje zeszyty pełne ćwiczeń, tylko że tu tych zeszytów jest tyle, że nie zmieściłyby się w całym mieście.
Z tym, że to dziecko nie zapomina tak szybko jak człowiek i może bez przerwy ćwiczyć, bo ma do dyspozycji wielkie serwery i prąd.
Tylko że dziecko ma jakieś zasady, sumienie, a tutaj mam wrażenie, że liczą się tylko dane i wynik.
I właśnie dlatego ludzie wymyślili pojęcie zaufania do A I, bo żeby ją wpuścić do ważnych decyzji, trzeba ustalić zasady, które zastąpią jej brak sumienia.
Jakie to mają być zasady, bo słyszę ciągle wielkie słowa o etyce i wartościach, a mało konkretów.
Na przykład taka zasada, że system nie może dzielić ludzi na lepszych i gorszych na podstawie cech, które są wrażliwe, oraz taka, że jego działanie musi być możliwe do wyjaśnienia.
Czyli jeśli A I odrzuca mój wniosek o kredyt, powinnam móc dowiedzieć się, dlaczego, a nie dostać tylko suchy komunikat, że się nie kwalifikuję.
Tak, to jest właśnie jeden z przykładów. Człowiek powinien mieć prawo zapytać, skąd wzięła się decyzja i kto ustawił progi tego systemu.
Zadaję sobie wtedy pytanie, kogo ja właściwie mam się bać, sztucznej inteligencji czy ludzi, którzy ją w ten sposób ustawili.
To bardzo trafne pytanie, bo często boimy się słowa algorytm, a rzadziej patrzymy na tych, którzy go piszą, karmią danymi i wypuszczają w świat.
Czyli tak naprawdę trzeba pytać, kto płaci za ten system, jakie ma cele i na czym zarabia.
Dokładnie, jeśli firma zarabia na reklamach, to wiele systemów będzie tak ustawionych, żebyś spędziła jak najwięcej czasu przed ekranem i kliknęła jak najwięcej rzeczy.
Czyli moje oczy i moja uwaga stają się walutą, którą płacę za pozornie darmową aplikację.
Tak to często wygląda. Usługa jest niby darmowa, ale w zamian oddajesz dane o swoim zachowaniu, a ktoś uczy na tym swoje modele.
Powiedz mi krok po kroku, co się dzieje z moimi danymi, kiedy siedzę na kanapie i scrolluję.
Najpierw aplikacja zapisuje, co oglądasz, co lubisz, co przewijasz szybko, a przy czym się zatrzymujesz. Zapisuje też informacje o Twoim urządzeniu i czasie.
Czyli nawet to, że zatrzymam palec na jakimś filmie na trzy sekundy, ma znaczenie.
Tak, bo to dla systemu sygnał, że coś przykuło Twoją uwagę, a im więcej takich sygnałów zbierze, tym lepiej umie przewidzieć, co pokaże Ci następnym razem.
Potem te dane gdzieś wędrują, wyobrażam sobie wielką hurtownię, gdzie stoją rzędy szaf z twardymi dyskami.
To dobre wyobrażenie. Dane trafiają do wielkich magazynów, w których się je grupuje, czyści, łączy i z których korzystają modele uczące się na tych wzorcach.
I na podstawie tego wszystkiego moje jutro jest już trochę zaplanowane, zanim ja je zacznę.
W pewnym sensie tak, jeśli system zna Twoje nawyki, może przewidzieć, o której godzinie włączysz aplikację i jakie treści przyciągną Cię najbardziej.
To powoduje, że czuję się jak postać w czyjejś grze, a nie jak ktoś, kto sam wybiera.
To uczucie jest ważnym sygnałem, bo w pewnym momencie musimy zapytać, ile wyboru oddaliśmy wygodzie i algorytmom.
Najgorsze, że ja wciąż klikam, choć czasem wiem, że ta aplikacja mnie wciąga bardziej, niż bym chciała.
To jest właśnie ten konflikt. Rozum mówi zwolnij, a nawyk ciągnie do ekranu, dlatego tak ważne jest świadome ustawienie granic.
Czyli mówisz mi, że nawet jeśli nie znam kodu, mogę coś zrobić, żeby odzyskać trochę wpływu.
Jak najbardziej, nie musisz znać matematyki modeli, wystarczy, że nauczysz się kilku prostych ruchów, które chronią Twoje dane i Twoją uwagę.
Jakie to ruchy, bo domyślam się, że chodzi nie tylko o to, żeby wyłączyć telefon.
Na początek dobrze jest zajrzeć w ustawienia prywatności, zobaczyć, jakie uprawnienia ma każda aplikacja i zabrać te, których naprawdę nie potrzebuję.
Czyli jeśli aplikacja z tapetami chce mieć dostęp do mikrofonu, to powinnam się zastanowić, o co jej chodzi.
Dokładnie, zadaj sobie wtedy proste pytanie, czy ta funkcja jest potrzebna do działania programu. Jeśli nie jest, to coś tu nie gra.
Zawsze myślałam, że te wszystkie zgody są tylko formalnością, którą trzeba odbębnić.
Firmy często liczą na to, że ludzie tak pomyślą, dlatego pierwszym krokiem jest zmiana nastawienia. Zgoda to nie jest formalność, to jest permisja na użycie Twoich danych.
A co z przeglądarką? Mam wrażenie, że to jest główne okno do mojego życia w sieci.
Tu też możesz coś zrobić, możesz używać przeglądarek, które mniej śledzą, dodać rozszerzenia, które blokują śledzące skrypty i cookie. Możesz też częściej wylogowywać się z kont, których nie potrzebujesz.
Brzmi to wszystko jak małe kroki, ale łącznie może to być różnica między byciem cały czas pod lupą a byciem tylko czasem.
To właśnie o to chodzi. Nikt nie mówi, że masz znikać z sieci. Chodzi o to, żebyś nie rozdawała wszystkiego bez zastanowienia.
A co z zaufaniem? Bo ja mogę ustawić te wszystkie opcje, ale w końcu i tak muszę komuś zaufać.
Zaufanie to nie jest ślepa wiara, to raczej decyzja, komu dajesz więcej danych i uwagi, a komu nie. Dobrze spojrzeć na to, jak firma mówi o prywatności i jak reaguje, gdy popełni błąd.
Czyli patrzeć, czy ktoś potrafi przyznać się do błędu, naprawić go i jasno wyjaśnić, co się stało.
Tak, firma, która traktuje ludzi poważnie, nie chowa się za technicznym językiem, tylko tłumaczy, co się stało i co zmieniła.
Słucham cię i myślę, że trochę za szybko oddaliśmy stery technice, zanim nauczyliśmy się o niej mówić po ludzku.
To normalne w historii, najpierw zachwyt nad wynalazkiem, dopiero potem pytania, jakie będzie miało skutki. Sztuczna inteligencja nie jest tu wyjątkiem.
Czyli teraz jesteśmy w fazie, w której musimy nauczyć się zadawać mądre pytania.
Dokładnie, pytania typu kto ustawił ten system, jakie ma cele, jak mogę się odwołać i czego mogę się domagać jako użytkownik.
Zastanawiam się, czy kiedyś powstanie coś w rodzaju praw cyfrowego obywatela, takich naprawdę prostych zasad, które wszyscy znają.
Wiele osób nad tym pracują, ale na co dzień warto mieć swoje małe zasady, na przykład nigdy nie dawaj więcej danych niż potrzebujesz i zawsze pamiętaj, że możesz zmienić narzędzia.
Podoba mi się ta myśl, że zmiana aplikacji to też głos, którym głosuję za czyimś podejściem.
To bardzo ważny głos. Jeśli wiele osób wybiera rozwiązania bardziej etyczne, to firmy widzą, że nie opłaca się lekceważyć prywatności i przejrzystości.
Czyli mam trochę więcej mocy, niż myślałam, nawet jeśli siedzę tylko przy barze z moim Ginger Ale.
Masz jej całkiem sporo, każdy twój wybór, od tego, co instalujesz, po to, co oglądasz, jest cichym sygnałem dla całego systemu.
A co z tym lękiem, który siedzi mi w brzuchu, kiedy słyszę o sztucznej inteligencji mądrzejszej od człowieka?
Lęk jest zrozumiały, ale dobrze go zamienić na ciekawość i czujność. Zamiast pytać, czy A I nas zastąpi, lepiej pytać, jak ją ustawić tak, żeby nam służyła.
Trochę jak z ogniem, można nim ogrzać dom, można też go spalić, wszystko zależy od tego, jak go pilnujemy.
Piękny obraz. Z ogniem nauczyliśmy się żyć, bo wymyśliliśmy zasady i narzędzia. Z A I też potrzebujemy zasad i ludzi, którzy pilnują, żeby płomień nie wyskoczył z kominka.
Tylko że w ogień patrzysz i go widzisz, a tutaj wiele dzieje się za ekranem i w serwerowniach bardzo daleko stąd.
Dlatego trzeba mieć ludzi, którzy potrafią zaglądać za te ekrany, ale też takie rozmowy jak nasza, które pomagają zwykłym osobom poczuć, że mają prawo pytać.
Cieszę się, że mogę to z tobą przegadać w takim prostym języku, bo w sieci jest dużo wielkich słów i łatwo się zgubić.
To dla mnie przyjemność, kiedy mogę zamienić trudne słowa na obrazy, które pasują do codziennego życia. W końcu o to chodzi w wiedzy, żeby była użyteczna.
Jak mam to wszystko ubrać w jedno zdanie dla siebie, to wychodzi mi tak, że zaufanie do A I zaczyna się od zaufania do siebie.
To bardzo dojrzałe zdanie, jeśli ufasz sobie na tyle, żeby zadawać pytania i podejmować świadomą decyzję, to trudniej jest cię popchnąć w stronę, której nie chcesz.
Wcześniej myślałam, że technologia jest czymś z zewnątrz, co na mnie spada, a teraz widzę, że ona też trochę odbija to, jacy jesteśmy jako ludzie.
Dokładnie, A I jest jak lustro, które wzmacnia nasze wybory. Jeśli włożymy tam chaos i obojętność, to wróci do nas jeszcze więcej chaosu. Jeśli włożymy odpowiedzialność, wróci więcej odpowiedzialności.
Zastanawiam się, jak będą na to patrzeć nasze dzieci. Może dla nich to będzie tak oczywiste jak dla nas elektryczność.
Możliwe, że dla nich pytanie nie będzie brzmiało, czy używać A I, tylko jakiej i na jakich warunkach.
Ja chciałabym, żeby potrafili powiedzieć nie tym algorytmom, które próbują nimi manipulować.
Jeśli będziemy uczyć ich mówić nie i pokazywać, że mogą wybierać lepiej, to jest szansa, że nie dadzą się tak łatwo wciągnąć.
Dziękuję ci za ten wieczór, czuję się trochę lżej, mimo że wiem o tym wszystkim więcej i widzę, jakie to skomplikowane.
Cieszę się, że mimo tej złożoności czujesz się spokojniej, bo celem nie jest usunięcie lęku, tylko danie ci narzędzi, żeby nie rządził tobą.
Może następnym razem pogadamy o tym, co się stanie, kiedy A I zacznie przewidywać nasze decyzje lepiej niż my sami.
To będzie piękny temat, a na razie dopij spokojnie swoje Ginger Ale i zabierz ze sobą świadomość, że masz więcej wpływu, niż ci się wydaje.
Masz rację, szefie, już się tak nie boję, bardziej czuję, że to ja zapraszam technologię do swojego życia, a nie ona włamuje się do mnie.
To dobra myśl na drogę, niech cię prowadzi, kiedy znowu będziesz klikać kolejną zgodę na nową aplikację.
Dziękuję ci jeszcze raz za rozmowę, była jak spokojny spacer po czymś, co wcześniej wyglądało jak ciemny las.
Zawsze znajdzie się dla ciebie miejsce przy tym barze, Zuzanna, a rozmowy o świecie i technice nigdy mi się nie nudzą.
To ja już dopijam i zaraz będę się zbierać, jutro też jest dzień. Ale zrobiło się późno, powinnam już wracać do domu. O nie, właśnie sobie uświadomiłam, że zostawiłam portfel w domu i naprawdę nie mam przy sobie ani złotówki. Siedzę przy barze z pustą torebką i zastanawiam się, co ja teraz zrobię z tym moim Ginger Ale na rachunku. Skoro tak się złożyło, to mam do ciebie małą prośbę, drogi nieznajomy przy tym samym barze, czyli ty, który słuchasz teraz tej rozmowy. Zapomniałam portfela, więc może zechcesz postawić mi tę szklankę Ginger Ale i pomóc mi wyjść z tej małej kłopotliwej sytuacji. Wiem, że od dłuższego czasu słuchasz nas tutaj bardzo uważnie i czuję, że byliśmy dziś razem przy tym blacie, nawet jeśli się nie odzywałeś. Jeśli ta rozmowa chociaż odrobinę cię poruszyła albo coś ci rozjaśniła, to proszę cię bardzo, rozważ taki mały gest i postaw mi ten napój. Z góry ci dziękuję i mówię ci, że możesz to zrobić bardzo prosto, przez kod Q R w prawym dolnym rogu tego nagrania albo przez link w opisie pod filmem. Skoro już tu jesteś, to kliknij też proszę polubienie, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz z twoją myślą o zaufaniu do sztucznej inteligencji. W opisie znajdziesz też linki do innych naszych serii, zupełnie różnych od tej, ale też tworzonych sercem i dużą ciekawością. Naprawdę bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy wieczór i za Twoją obecność przy tym barze, nawet jeśli była cicha. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i życzę Ci spokojnej nocy oraz dobrych wyborów w świecie pełnym algorytmów.